I co teraz robimy? Kompletnie nic! Ustanawiamy się w tym mieście i po prostu czekamy. I po prostu plan jest taki, że usadawiamy się w tym mieście. Wszystko wymieniamy na klejnoty. Słownie wszystko. Teraz przyda się nam ich całkiem dużo. Zostawiamy tam sobie jakieś drobniaki. I pyk. I teraz plan jest taki. Rekrutujemy tylko ich. Znaczy tam wszystko co przy okazji, no. Ja was może... Już tłumaczę wam mój plan. Jak będziemy naprawdę długo czekać, to liczba tamtych jednostek urośnie. Chuj, że będą mieli tam niskie morale, bo po pierwsze nie naszej rasy, a po drugie te jednostki będą mieli obniżone morale przez jakieś tam czary, mary, biary. Dobra, mamy już. Tylko pytanie, ile doświadczenia. Przydałoby się to wiedzieć. Dobra, i teraz... Albo nie tylko ich. No ewentualnie ich. Tych dwóch panów. I ich, ich, ich i ich. Wszystkich poprócz dżinów. Tylko pytanie, czy starczy mi expa, żeby tak w kółko tych tytanów ten przywoływać. Dobra, i teraz jeszcze będę nagrywał, dopóki mi się miejsce na dysku nie skończy, a potem to poza kamerą se zrobię taką armijkę. A właśnie. Jeszcze jedno. Albo nie, w sumie wiecie co? Nie widzę żadnej potrzeby, żeby słać pod nóż te jednostki dla expa. Więc pozwolimy im żyć. No nie wiem tam o czym mam powiedzieć, no. Jest pierwsza w nocy. A popatrz, czekajcie, zobaczmy. A tam. Tydzień utrapień, co to za tydzień? A, fajnie. Proszę bardzo, tu wojska Wulfstana. Wciąż w dobrym stanie. Tutaj są wojska Frejdy. W nieco gorszym stanie.
Tu są wojska Ilai, niemal w najlepszym, prawie że w nienaruszonym stanie bym powiedział. No tylko te smoki już, ale już kogoś się musiał komputer uczepić. Tu najlepsze, Kudzin, tutaj to dopiero były straty. Ile się musiałem napocić, żeby po prostu... No i powiem wam tak. Nie wiem, powiem wam zupełnie nie wiem dlaczego Gotaj nie miał tych cyklopów, a powinien ich mieć i w sumie tak średnio najeżdża mi się chce rozpatrywać dlaczego tak, a dlaczego nie. Poczekamy tam jak ich będzie już z 400, to powinny być wystarczające siły na biarę. Chyba że poczekam jeszcze jeden tydzień i pójdę na biarę teraz, o. I już zbiorę te cyklopy. Już nawet wiem, kto pójdzie na ostrzał. Albo nie, w tej misji jest easter egg i prawdopodobnie się pokaże, jak zdobędziemy 100 tytanów. Chociaż to może być takie opłakane w skutki trochę, żeby ciągle... Chociaż... Czy ja wiem. Zobaczymy. A czaru natychmiastowa podróż, jak wiecie, nie udało się nam posiąść. Chyba że jest w jakiejś kapliczce. A wiecie co? A rozejrzyjmy się tam. No zapomniałem o was. Dżinów już nie warto w sumie rekrutować, bo raczej już przy tych wojskach, jakie mamy teraz, to będą naprawdę średnią siłą uderzeniową. Zobaczmy, czy mamy tu gdzieś kapliczkę. Chyba że jest jedna opcja. Chyba że tutaj będzie ona dostępna. No i przydałoby się zająć tą kopalnię. No raczej musi być tutaj, bo niby gdzie. No chyba że gdzieś jest w jakiejś kapliczce, o której nie wiem. I gówno nie ma. Dobra, może gdzieś przeoczyłem kapliczkę. A zobaczmy, co jest tam, bo tam chyba część, kawałek terenu jest niezbadana.
Tylko pytanie, czy uda mi się te easter... Powiem wam tak, easter egg polega na tym, że od pewnego momentu... Powiem wam szczerze, że to jest trochę denerwujący easter egg, nawiasem mówiąc. Od pewnego momentu, jak osiągniemy pewną liczbę tytanów, nie pamiętam właśnie jaka to była liczba, ale jak osiągniemy pewną liczbę, to oprócz no czego? To oprócz czterech tytanów standardowo otrzymujemy jeszcze bohatera, który jest ufokiem. Taki dosyć, powiem wam, dziwaczny easter egg. Źle zrobiłem trochę. Trzeba było w tamtych jebnąć. Ale to nie pora na rozpatrywanie błędów. Ja ich niestety nie dosięgam. Dobra, zobaczmy. Dobra, widzę, że zdecydował się nie patyczkować. Wiecie co, te gremliny prawdopodobnie pójdą na odstrzał, więc się już chyba nimi nie będę przejmował. Dziękuję, wy macie za długą animację. Wolę to zrobić gremlinami już. Kup mapę. Błe. O, tu jeszcze mamy fort na wzgórzu. Zajebiście. Tu jeszcze mentor pamięci na wypadek, gdybyśmy chcieli się czegoś oduczyć. Może tutaj gdzieś jest kapliczka. No a dalej horda widzę wszędzie. Na biarę jeszcze nie będę szedł, bo ona naprawdę się zabunkrowała z takimi siłami, że ja pierdolę.
Na pewno nie ma w tej gildii tutaj tego zaklęcia? No nie ma. A tutaj też nie ma? No to jak ja mam się nauczyć, cholera, tej natychmiastowej podróży? Nie wiem, jak ktoś wie, to niech mnie oświeci. No chyba, że jest gdzieś tutaj. O, możliwe, że tutaj. Dobra, teraz to mi się specjalnie nie chce. No w sumie nie ma potrzeby, żebym się przemieszczał po całej mapie wciąż. Byłoby fajnie, gdyby się ci kawalerzyści przyłączyli. Ale śmiem wątpić. Dobra. I teraz będzie właśnie z UFO. Wiecie co? Nie wiem, nie jestem pewien, czy nie trzeba być w mieście tym właśnie elfickim. Niestety woleli umrzeć niż się przyłączyć. Niestety znaczy, a może i stety selekcja naturalna dalej robi swoje. Gościu, uspokój się. Dobra, pora na wkurw. Fajne jest to, że na tej mapie siły są naprawdę adekwatne do naszej armii. Znaczy siły tych wszystkich właśnie kolesi, którzy są naszymi wrogami. Naszymi wrogami, ja pierdolę. Co ja gadam. Jebaj. No i teraz możesz umierać. W sumie nie chcę zmieniać ich umiejętności. Dobra, i teraz już chyba naprawdę nie mam nic do roboty.
Tu dalej wysoki, to nie mam specjalnie zamiaru w to jeszcze się bawić tutaj. Aha, i jeszcze jedno. Prawdopodobnie, nie napalajcie się jeszcze specjalnie, ale prawdopodobnie możliwym będzie... Możliwe jest to, że po tej serii z Red Dark Messiah, bo mi nieoczekiwanie pieniążki wpadną na konto, bo udało mi się jednak sprzedać moje wiosło, które chciałem sprzedać komuś innemu, ale ta osoba niestety powiedziała, że pieniążków nie ma, to niestety nie mogę mu dać gitary, więc wiecie. Niestety nie ma pieniążków, nie ma gitary. Filantropia w ogóle mnie nie interesuje, od razu mówię. Znaczy się może tam interesuje, ale w granicach oczywiście. W granicach przyzwoitości, a nie tak, że wszystkie moje instrumenty oddam biednym i tak dalej. Ile ich jest? O, możliwe, że tutaj będzie to zaklęcie. To jest całkiem... Kilka? Ja pierdolę. Zgadza się, to było tutaj. Tylko problem w tym, że pod cholerę ja mam teraz ten, wędrować pomiędzy. Dobra, to ja wracam do ciepłego, do przytulnego miasta i będę się tutaj po cichu zbroił. I chyba jeszcze... Co jest? Czemu tak słabo? Czyżby ograniczone? A. Lipa. Głupie to miasto. No zobaczmy, czy teraz będzie ten easter egg. W sumie tak za bardzo nie zależy mi specjalnie, żeby... Bo on jest trochę irytujący, bo za każdym razem muszę robić tak, że biorę tego ufoka i mu po... No nieważne. Prawdopodobnie nie mogę chyba pobierać jednostek. Szkoda, bym sobie wziął te wiedźmy, które przeżyły. Bardzo by mi się przydały. Chociaż nie jestem pewien, czy... Nie, na odstrzał pójdą tak.
A nie, jednak one pójdą na odstrzał. Na odstrzał idą tak. Gremliny. Golemy. I tak dalej. Gremliny, golemy, gargulce oraz wiedźmy. Czyli... O, już jest tłum ich. To jeszcze trochę poczekam. Bo one się do nas przyłączą, jestem tego pewien. Mamy wspólny cel. Jak się zacznie pojawiać ten easter egg, to może wtedy. Ale zobaczcie, zaraz jak tam pójdę, to przekonacie się, że z Biarą żartów nie ma. Naprawdę nie ma z nią żartów. Ona jest naprawdę niebezpieczna. A jeszcze taka ciekawostka. Jak tak wszedłem na te statystyki z Google Plusa dotyczące YouTube'a, to tak okazało się, że 11% moich widzów to kobiety. Jestem zdziwiony, że płeć przeciwna trochę interesuje się moimi filmami. Dobra, i to było na dzisiaj na tyle. Skończyło się miejsce na dysku, tak więc mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.